Spojrzała mimowolnie w kierunku leżącego nieruchomo ciała i wzdrygnęła się. Później jej wielkie, piękne oczy zwróciły się ku Aleksowi. Bez względu na to, czy jako autor powieści sensacyjnych bawi się pan dobrze, układając tego rodzaju rebusy, prosiłabym jednak, aby nawet żartem, jeśli jest to stosowne słowo w tych okolicznościach, zechciał pan nie wprowadzać mojej osoby do tej tragedii. Sprawia mi to przykrość. Dobrze, odparł Joe. Zrobię to. Na razie. Powróćmy do zmarłego Knoxa. Otóż zarówno opinia Urzędu Celnego, jak i to, co powiedział nam pan Roberts i co dość autorytatywnie na mocy dochodzenia dwóch wielkich agencji detektywistycznych oświadczyła nam pani Crow, świadczą o tym, że pan Knox był bardzo zainteresowany przerzucaniem nieoszlifowanych diamentów bądź brylantów z południowej Afryki do Anglii. W świetle praw jego kraju było to grubym przestępstwem, ale, jak wiemy, ani jedna z osób, które dziś opowiadały nam o życiu pana Knoxa, nie nazwała go uczciwym człowiekiem. Wręcz przeciwnie. Wiemy zresztą, że dwie agencje detektywistyczne znajdujące się na dwóch krańcach ziemi wychodziły ostatnio ze skóry, aby dowiedzieć się, jaką drogą pan Knox przewozi drogie kamienie do Anglii. Bo było z jednej strony absolutnie pewne, że nie miał tych kamieni przy sobie, udając się w podróż. Z drugiej strony zaś oferował je do sprzedaży po przybyciu do Londynu. Ponieważ kamienie nie mogły podróżować same, więc nasuwał się jeden bardzo prosty wniosek. Pan Knox musiał mieć wspólnika. Dopiero mając go, mógł zainscenizować próbę przeszmuglowania bezwartościowych kamieni, aby uzyskać powtarzające się alibi. Tak więc musiało to już trwać od kilku miesięcy. Wspólnikiem tym musiała być osoba stojąca poza podejrzeniami, mająca swobodę poruszania się na lotnisku i w urzędach celnych, godna zaufania i zadowalająca się stosunkowo niewysoką opłatą za swe usługi, tak aby szmugiel drogich kamieni był nadal dla Knoxa opłacalny. Oczywiście idealnym wspólnikiem dla pana Knoxa byłaby osoba należąca do jednej z załóg samolotów kursujących stale pomiędzy Londynem a Johannesburgiem. Jak wiemy, pan Knox miał dar wymowy i łatwość zawierania znajomości, której sam doświadczyłem na sobie. A teraz proszę mi powiedzieć, z jakim członkiem załogi pasażerowie mają najwięcej do czynienia? Umilkł na sekundę. Nikt nie odpowiedział, ale wszystkie oczy skierowały się ponownie ku Barbarze Slope.
Właśnie, powiedział Joe swobodnie. Widzę, że wszyscy państwo zgadliście. Otóż członkiem załogi, z którym najłatwiej jest zawrzeć znajomość, jest stewardesa. Czy pan naprawdę oskarża mnie o zabójstwo tego człowieka? Barbara Slow potrząsnęła głową, jak gdyby chciała przebudzić się ze złego snu. Pan jest chyba obłąkany, albo... albo... Sama nie wiem, co powiedzieć. Ależ nie jestem obłąkany. To pani była nieco nieuważna. Nieuważna? Uniosła cienkie, pięknie zarysowane brwi. Przypuszczam, że nie tylko ja, ale wszyscy tu obecni chcieliby zrozumieć, co pan ma na myśli. Uprzedzam pana, że za kilka minut wylądujemy i będę zmuszona złożyć na pana zażalenie do policji w Nairobi. Nie mogę sobie pozwolić na to, aby być publicznym przedmiotem tak ohydnych oszczerstw. Jestem zresztą przekonana, że każdy sąd przyzna mi słuszność. Jeśli wykaże pani, że jestem oszczercą, ale proszę pamiętać, że będę się bronił. Powiem wówczas, dlaczego byłem absolutnie przekonany, że to właśnie pani, a nie kto inny, popełniła to morderstwo. A byłem o tym przekonany nie tylko dlatego, że udało mi się drogą prostego, logicznego rozumowania uwolnić wszystkie pozostałe osoby od zarzutu morderstwa z premedytacją. Nie można nikogo skazać na podstawie przeprowadzenia dowodu, że wszystkie pozostałe obecne na miejscu zbrodni osoby nie mogły jej popełnić. Trzeba udowodnić, że morderca zamordował. Zacznę więc od drobnej omyłki, którą pani popełniła.